Początkujący twórcy na YouTube często sami blokują rozwój swoich kanałów przez decyzje, jakie podejmują. A najlepsze jest to, że niektórzy przepis na sukces mają praktycznie pod nosem, ale tego nie widzą. Tak jak ostatnia uczestniczka tego filmu. Przeanalizowałem 92 kanały, których twórcy zgłosili się na darmowy mini audyt i wielu z nich sabotuje rozwój swojego kanału przez jeden, często niezauważalny, ale istotny błąd. Dzisiaj na przykładzie czterech kanałów wyjaśnię, jak prawidłowo wybrać strategię działania i nie zabijać swojego kanału pierwszym z 7 punktów, które niemal każdy kanał musi spełnić, żeby zdobywać wyświetlenia i subskrypcje. Jeżeli chcesz zgłosić swój kanał do takiego mini audytu, możesz to zrobić pod tym adresem, link jest w opisie tego filmu. Ale na początek poznajcie George'a. Bardzo fajny ziomek, ma on koleżkę Franka. Franek ma ogromny problem ze znalezieniem partnerki. Dlaczego? Ano bo składa się on z Marka, Adama, Grześka, Krzyśka i Dominika. I możesz mi wierzyć, nie jest mu łatwo. I o ile pewnie brzmi to trochę głupio, to co gdyby Franka zmienić na kanał na YouTubie, a chłopaków na różne tematy? Każdy, kto zakłada kanał na YouTube, ma w głowie podobną wizję. Nagrywam, wrzucam, a algorytm zrobi całą robotę i da mi widzów. Niestety to tak nie działa. Rozwój kanału to nie jest zadanie algorytmu, to jest nasza odpowiedzialność. To my za to odpowiadamy, to naszym zadaniem jest zbudować publiczność. Ludzi, którzy z czasem będą chcieli oglądać każdy kolejny twój film, bo tak wygląda tworzenie kanału na YouTubie, że budujemy swoją publikę. To właśnie od tej publiki pochodzi większość wyświetleń na największych kanałach na świecie. To nie jest zasługa algorytmu, tylko lat pracy poświęconych na zbudowanie publiczności. I owszem, zdarzają się wyjątki, czasem niektóre filmy potrafią wystrzelić i zbierać kilka razy więcej wyświetleń niż reszta. To są tak zwane outliers filmy, ale to są wyjątki, a nie reguła. Prawdziwa siła kanału tkwi w stałych widzach. I tak jak Franek szukał dziewczyny, tak my szukamy widzów. I my szukamy widzów, którzy interesują się jednym konkretnym tematem. I tutaj pojawia się kluczowy element strategii – spójność tematyczna. Algorytm nie jest decydujący, ale działa w prosty sposób. Pokazuje filmy ludziom, którzy już nas oglądali. Jeżeli ich zainteresujemy i sygnały wysyłane przez nich są pozytywne, to film leci dalej w YouTube'a. Jeżeli oni reagują negatywnie, albo co gorsza w ogóle nie reagują, no to wtedy zasięgi siadają, bo algorytm nie widzi zainteresowania od najbardziej oddanej grupy widzów, czyli tych, którzy oglądają nasz kanał. Dlatego każdy kolejny film powinien być interesujący dla tych, do których już wcześniej dotarliśmy. A to oznacza jedno, nie możemy skakać po tematach. Jeżeli ktoś interesuje się sportem, niekoniecznie klika w filmy o gotowaniu czy podróżach. Dlatego najprostsza i najskuteczniejsza strategia to wybrać jedną główną tematykę i trzymać się jej konsekwentnie. Na samym początku oczywiście możemy eksperymentować i nagrywać różne rzeczy i sprawdzić, co się najlepiej sprawdza, ale kiedy myślimy o rozwoju kanału, musimy mieć temat przewodni. I właśnie tutaj pojawia się problem wielu twórców, Których kanały dzisiaj przeanalizuję. Szczególnie ciekawie wygląda sytuacja na ostatnim kanale. Tam rozwiązanie dosłownie leży na wyciągnięcie ręki, a mimo to autorka nie do końca to dostrzega moim zdaniem. Kilka drobnych zmian w jej content planie mogłoby spowodować czy zwiększyć jej wyświetlenia 10 czy nawet 20-krotnie w ciągu paru miesięcy. Ale zanim do niej przejdziemy, zacznijmy od pierwszego kanału i od błędów strategii, która skutecznie blokuje jego rozwój. Na początek zerknijmy sobie na kanał Kiri TV, takie typowe komentary, powiedzmy, z recenzjami, z omówieniami różnych kwestii. No i tutaj mamy właśnie pewien problem, bo ilość rzeczy, która się tutaj przewija, jest po prostu zbyt duża. Mamy coś w rodzaju recenzji filmu Marvela, mamy recenzję serialu Marvela. To się oczywiście łączy jedno z drugim. Ale czy to się łączy z gamingiem, jak tutaj, tutaj czy tutaj? No już nie do końca. Osoby, które są zainteresowane recenzjami filmów czy też seriali, niekoniecznie będą zainteresowane recenzjami gier. Tak samo jak niekoniecznie będą zainteresowane jakimiś różnymi dramami, tak jak tutaj mamy aferę Gonciarza, Gonciarz i Stanowski, czy znowu Gonciarz i Stanowski. To jest miksowanie różnych tematów. I ja zdaję sobie sprawę z tego, że w tym momencie możesz bez większego problemu wymienić 7 innych kanałów, które miksują tak tematy, tylko jest pewna różnica pomiędzy kanałem, który ma zbudowaną publiczność, a kanałem, który się dopiero rozwija. W momencie, kiedy mielibyśmy większą ilość subskrybentów i wiemy, że do części trafia to, do części trafia to, do części trafia to, to jeszcze i można miksować w ten sposób tematy. Ale kiedy budujemy kanał, to chcemy obrać sobie jakąś jedną konkretną grupę i do niej kierować przekaz. I wiem, że w tym momencie ktoś w komentarzu mi napisze, a na kanale Zgrzyt mnie gadają o wszystkim. Ale to nie jest kanał Zgrzyt, który ma już zbudowaną, oddaną, wierną publiczność. To jest kanał, który dopiero zaczyna. Kolejny kanał to Podcast Dzisiaj. I zdaję sobie sprawę z tego, że jest to kanał z podcastami i zdaję sobie sprawę z tego, że podcasty nagrywa się na różne tematy. Natomiast ponownie, w momencie kiedy startujemy, musimy raczej skupić się wokół jednego zagadnienia i to zagadnienie wałkować. Bo jeżeli raz nagrywamy o manipulacjach, innym razem o filozofii, a następnie o tym, czy strażacy palą książki, to tak na dobrą sprawę do kogo my kierujemy nasz kanał? Czy jest tutaj jakaś konkretna grupa docelowa? No nie bardzo. Natomiast nawet prowadząc podcasty powinniśmy obrać jakiś kierunek tych podcastów, a nie nagrywać raz recenzję filmów, coś o psychologii, o samorozwoju czy o filozofii. Jest tutaj za dużo możliwych kierunków. Warto byłoby się skupić na jednym. Przykładowo niech to będzie albo samorozwój, albo popkultura, czyli seriale, filmy, muzyka i tak dalej, albo jakaś filozofia, albo jakaś psychologia. W tym kierunku prowadźmy ten podcast i tak budujmy publiczność, która jest zainteresowana różnymi zagadnieniami, ale w tym danym obszarze, a nie w każdym możliwym obszarze. W taki sposób niestety kanału z podcastami nie da się rozwinąć. Kolejny kanał należy do Mateusza Janczura, mojego imiennika. I tutaj można by na pierwszy rzut oka uznać, że wszystko jest ok, bo wszystko kręci się wokół jednego tematu. Natomiast prawda jest niestety zgoła inna. Tutaj zaznaczę, że zdaję sobie sprawę z tego, że autor nie do końca ten kanał prowadzi i nie powinienem go omawiać, ale chciałbym zwrócić uwagę na jedno bardzo interesujące zagadnienie. Bo to jest świetny przykład na to, że dobieranie tematów wśród jednej tematyki też jest istotnym elementem.
A mianowicie to, że autor napisał mi, że to jest kanał o tym, jak montować filmy, czy też o montażu wideo. A jak wejdziemy na ten kanał, to tak naprawdę nie widzimy tutaj absolutnie żadnego filmu związanego z tym tematem. Mamy coś o WinRarze. Ja wiem, że pliki wideo często się wysyła spakowane, ale to nie jest bezpośredni temat związany z montażem filmów. Mamy coś o WhatsAppie. Ja zdaję sobie sprawę, że wysyłamy tym WhatsAppem wideo i jakość tego jest ważna, ale to nie jest stricte montaż filmów. Tutaj mamy coś o desynchro w programie do montażu. To jest pierwszy film, który poniekąd ma coś wspólnego z montażem. Tutaj mamy jak wysyłać duże pliki. Ja wiem, że pliki wideo są duże i wysyła się właśnie duże pliki, ale to nie jest film związany z montażem wideo. Jak bezpłatnie udostępniać zdjęcia i filmy. To tak samo nie jest film o montażu. Ta strona z darmową muzyką oraz jak zainstalować darmowe czcionki w DaVinci Resolve to też nie są tematy związane z montażem wideo. I mówię o tym dlatego, że jest to bardzo popularny błąd wśród osób, które szczególnie prowadzą kanały edukacyjne, że myślą, że mogą czy powinny nagrywać o wszystkim, co jest związane z ich niszą. A prawda jest taka, że jeżeli mamy kanał w temacie X, to powinniśmy skupić się tylko i wyłącznie na temacie X, bo ludzi, do których próbujemy dotrzeć, interesuje tylko i wyłącznie temat X. Przykładem może być mój kanał Zostać YouTuberem. Ja tutaj nie poruszam tematów związanych z montażem, nie poruszam tematów związanych ze sprzętem, ani z tym, jak nagrywać filmy, bo osoby, do których ja ten kanał kieruję, są zainteresowane czym? Rozwinięciem swojego kanału YouTube, zdobyciem subskrypcji, zdobyciem wyświetleń oraz zarabianiem na YouTubie. Nie tym, jak nagrywać filmy. I część osób oczywiście potrzebuje takich informacji, ale większość osób, do których ja docieram, nie będzie tym w ogóle zainteresowana, bo albo już ma tą wiedzę, albo jeszcze nie zdaje sobie problemu, że brakuje jej podstawowej wiedzy, jeżeli chodzi o dowolny z tych elementów. Dlatego jeżeli mamy kanał o montowaniu filmów, to musimy się skupić na tym, jak montować filmy, na przykład w danym programie, jakie sztuczki można w montażu stosować, jak dobierać poszczególne elementy do tego, żeby ten film zmontowany był super do oglądania, a nie na wszystkim wokół, czyli wysyłanie plików, rozpakowywanie, używanie jakichś Google Drive'ów i tym podobnych spraw. No i wreszcie dochodzimy do najciekawszego zagadnienia z całego tego wideo, a mianowicie kanału Ogarnąć Życie, gdzie autorka pokazuje, jak ogarnąć życie. Ma jakieś problemy z pracą, pokazuje, jak oszczędzać, jak robić budżet, jak robić zakupy, jak robi miesięczny reset. No właśnie, mamy tutaj pewien problem, bo wymieniłem trochę dużą ilość tych tematów. Właśnie ten kanał na pierwszy rzut oka, jak sobie spojrzymy, można uznać za, no, powiedzmy, że częściowo spójny tematycznie. Natomiast prawda gdzieś tam jest zdecydowanie troszkę inna. Ten kanał jest bardzo niespójny tematycznie i autorka nagrywa wiele możliwych tematów, gdzie tak naprawdę to, co powinna nagrywać, jest bardzo jasno widoczne i bardzo łatwo można to znaleźć na tym kanale. I jestem w 100% przekonany, że jeżeli skupiłaby się na tym, co powinna nagrywać, to w przeciągu następnych, powiedzmy, 20 filmów doszłaby do 10 tysięcy wyświetleń średnio na film. Natomiast zanim przejdziemy do rozwiązania, lekko sobie omówmy to, co tutaj widzimy. Na początek mamy małą zmianę priorytetów. To jest jakiś taki vlog, podsumowanie tego, co my robimy ze swoim życiem. Później mamy plany finansowe na cały rok. Później mamy budżet na jeden miesiąc. Tutaj mamy kwestię finansów osobistych, finansów domowych. Ciekawy temat. Dalej znowu mamy taki jakiś vlog. Przegląd lodówki i ogarnianie życia w dzień wolny. To nie jest nic, co byłoby związane na przykład z tymi dwoma ostatnimi filmami. To jest temat zupełnie odrębny. Dalej mamy haul w Biedronce, czyli jakieś zakupy. Tutaj mamy jakiś vlog, czy podsumowanie pierwszego miesiąca w nowej pracy. Tutaj mamy jakieś miesięczne zakupy, a tutaj informacje o tym, że autorka dostała pracę. Dalej mamy coś ponownie o pracy, o porządkach, o porządkach i o planowaniu posiłków. Więc spokojnie możemy wyodrębnić cztery takie główne tematy tego kanału. Planowanie i organizacja życia, finanse osobiste, praca i rozwój zawodowy oraz lifestyle czy też codzienność. I tych tematów jest zdecydowanie za dużo, bo czy jeżeli kogoś zainteresują finanse osobiste, to zainteresuje go na przykład ogarnianie życia albo lifestyle? No nie do końca. Jeżeli kogoś zainteresuje temat pracy i rozwoju zawodowego, to czy zainteresuje go temat przykładowo sprzątania, albo planowania, albo codzienności autorki? Najgorsze jest to, że w momencie, kiedy poruszamy kilka różnych zagadnień, to tak naprawdę żadnego zagadnienia nie robimy na 100%, a sumarycznie bardzo często też to nie wychodzi na 100%. Dlatego warto byłoby wybrać sobie jeden z tych tematów i pójść w tym kierunku na 100%, omijając inne tematy. No i tutaj pojawia się pytanie, jaką tematykę autorka tego kanału powinna wybrać. Odpowiedź mamy dosłownie pod nosem. Wystarczy kliknąć popularne filmy. I tutaj możemy zobaczyć, że mamy dwa główne zagadnienia, które zdobyły na tym kanale największą ilość wyświetleń. Pierwsze zagadnienie to jest jakiś fitness, czyli tutaj mamy jakiś fitness, ćwiczenie z Mel B, to jest chyba pani ze Spice Girls, tutaj, tutaj i tutaj, więc to nas nie interesuje. Dlaczego? Dlatego, że autorka w ostatnim czasie nie nagrywała nic o tym, ale nagrywała o finansach. I tak się składa, że tutaj mamy oszczędzaj na zakupach, jak oszczędzać na jedzeniu. Załaduj ze mną kopertę na marzec 2024, budżet kopertowy, oszczędzanie. Budżet styczeń 2024, pierwsze ładowanie kopert w tym roku. Czyli na 8 filmów, które mają najwięcej wyświetleń na tym kanale, 4 były o finansach osobistych. To jest znak, że to jest temat, który fajnie się tej dziewczynie sprzedaje. I to jest jednocześnie sygnał, znak czy wskazówka, że o tym warto byłoby zrobić cały kanał i pójść właśnie w tym kierunku. Zresztą mało tego, bo jak sobie klikniemy na najnowsze filmy, to filmy o finansach osobistych mają też całkiem niezłą liczbę wyświetleń i to też jest poniekąd potwierdzenie, że ten temat się na tym kanale fajnie ogląda. Ja jestem przekonany, że gdyby autorka stworzyła sobie fajny content plan z poradami odnośnie tego, jak tworzyć budżet, jak oszczędzać, jak mniej wydawać, jak przykładowo robić plany finansowe, takie domowe, na takim domowym poziomie, nie jakieś tam wielkie milionowe inwestycje czy inne pierdoły, których na YouTube jest pełno, tylko jak zwykły człowiek może trochę zaoszczędzić, jak powinien zarządzać gotówką i tym podobne tematy i zrobiłaby systematyczny content plan, czyli ciągle nagrywała o tym, zaczęłaby budować publiczność, która jest zainteresowana jednym tematem. Na kanał zaczęliby ludzie przychodzić, którzy są zainteresowani tym właśnie, jak sobie pomóc w oszczędzaniu. Zaczęłaby budować społeczność stałych widzów, każdy kolejny film zdobywałby coraz większą ilość wyświetleń. Jestem przekonany, że gdzieś po 10., 20. filmie kanał zacząłby zdobywać wyświetlenia liczone nie w paru tysiącach, a w kilkunastu, kilkudziesięciu nawet tysiącach. Do tych przykładowych 10 tysięcy wyświetleń na film po przykładowo 20 filmie. Oczywiście inną kwestią jest to, że trzeba jeszcze pozostałe rzeczy robić dobrze, ale w ogólnym rozrachunku ten kanał jest prowadzony dosyć sensownie, chociaż też tutaj można by kilka rzeczy związanych z miniaturami poprawić. A jeżeli chcesz dowiedzieć się, jak robić dobre i skuteczne miniatury, tak żeby przyciągały wzrok, jak ja to robię, to obejrzyj sobie teraz ten kanał, bo w nim poprawiałem miniatury innych kanałów na YouTube.